Cześć wszystkim. Dawno mnie nie było. No dawno, no tak z tydzień czasu, może trochę więcej. Ale jak słyszycie, dalej jestem chora. Gardło, kaszel i tak dalej. A nie ma co opowiadać o mnie, jak tu mamy takie fajne pimpusie. Tak sobie rosną, jak widzicie. Już spore. dwudziestego bodajże, czy dziewiętnastego, to dwudziestego chyba. Będą miały miesiąc. Sobie zamkniemy, żeby nie wyszły. I tu tak mamy. Zdjęliśmy tu tą pleksę, ponieważ jak było słońce, było ciepło, to strasznie w środku mieli duszno. Co? Tyle aż ich jest, dziesięć sztuk. Uszy już prawie wszystkim, no chyba nawet wszystkim opadły. Yy, za miesiąc będą na sprzedaż, bo już mają ponad miesiąc czasu. Takie półtora bodajże, prawie miesiąca. No to około miesiąca, może trochę mniej, pójdą na sprzedaż. Zobaczymy. Tak, Niunia płateczki dostały. Tu. I te baranki, dzień różnicy jest ze srokaczami między nimi. Też już e, zaczynają uszka opadać. Mamusia sobie leży. Ela! A niektórym jeszcze stoją, tu cztery sztuki są. Więc tak sobie rosną. Ogólnie no nic takiego ciekawego się nie dzieje. Oprócz tego, że zakociliśmy sobie właśnie, um, to widzieliście, samicę barana. O, przekopała, nie wiem. Yy, ona będzie się niedługo kocić, tak samo jak i, i ta srokaczka.
Obie będą się, bodajże na dwudziestego dziewiątego mają termin? Jakoś tak. Mam pozapisywane, ale spamiętać to wszystko to jest masakra. Ja nie mam pamięci do dat zupełnie. Ale wszystko jest zapisane, więc nie ma czym się przejmować. No i wykociła nam się czternastego samica W J S. I no, było dziewięć, zostało osiem, a teraz musimy sobie sprawdzić, bo dawno nie sprawdzałam, czy wszystko w porządku. Delicja. No to przełożymy sobie ją do innej klatki. No to idziemy sobie zobaczyć. Ona strasznie lnieje. <coughs> Chodźcie. Jest. Jeden. Drugi. Zobaczymy, czy wszystko w porządku. Ten ma brzuszek pełny, ten szczuplejszy. Zobaczymy. Cztery. Swój pierwszy wykot zmarnowała. Cztery. Pięć. Sześć. Siedem. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. No i jeszcze jeden nie ma. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. No to zostało siedem. Przekładamy je do gniazda. Żywe są ruchliwe, choć niektóre grubsze, niektóre chudsze. Zobaczymy, jak to jej pierwsze wychowane maluchy, choć jeszcze nie ma co zapeszać. Schowamy sobie i idziemy po samicę. No to zostało nam siedem maluchów. No szkoda, że jest coraz mniej. Mam nadzieję, że już się odchowają te, co są.
Oby. No i trzy. I teraz jeszcze na koniec tygodnia zakacaliśmy sobie tą samicę barana. Tylko że już nie samcem Hawana, Delicja, a białym samcem. Tym samczykiem. Tym samczykiem. Dela. Ona musi zawsze wejść w kadr. Teraz sobie podolewamy jeszcze wody. No to tak rosną sobie powoli. Chociaż nawet i szybko, bo... A tu też musimy pleksę zdjąć. Chyba zdejmiemy ją. O. Jak widzicie, tutaj jedną sztukę mamy z białym noskiem. Rysunku to nie ma nawet. I tak ogólnie wybierzemy sobie chyba z dwie, może trzy sztuki jakieś ładniejsze. I zostaną u nas. Zostaną u nas, aż trochę podrosną. <coughs> I zobaczymy, co z nich wyrośnie. E, samce srokacze tych małych nam się sprzedały. Zostały dwie samice pełnobarwne. Jakby ktoś chciał, to pisać w komentarzu. E, albo pisać na Facebooku, na stronie Kozie Rancho na Mazowszu. Wtedy podam więcej szczegółów. Na, tutaj na YouTubie nie będę podawała cen ani tym podobne, no bo nie chcę, żeby pousuwali filmy mi, żeby zbanowali konto. Więc o, no tak się mają. Rosną. Tu też pleksę sobie zdejmiemy już.
Sobie kicają. I e, ostatnio przyszła do nas paczka z futerkowe kropka p l. E, będzie zdjęcie, co, do, co nam przyszło. Plus do tego zapomnieliśmy dodać e, zdjęcie e, tego. E, Jezu, dzisiaj mi brak słów. E, no taki e, katalog, jak to się nazywało? E, no królików katalog. E, no wyleciało mi. Wyleciało mi z głowy normalnie. Mam to na końcu języka. No taki katalog yy, królików rasowych, a wzorzec królików rasowych. O. Normalnie skleroza, no. <coughs> No i trochę poprzerzucaliśmy króliki do innych klatek. Tak, tu mamy pustą. Poidło zdjąć. Teraz im jeszcze wody podlewam. I tu trzy też puste. No. A tu dwie te samiczkę, samiczki srokacza. Jedna tu ta większa. A się skuliła, <laughs> schowa się boi. I tu ta mniejsza. A i taką, o teraz jeszcze e, półeczkę zrobiliśmy. E, nie wiem, czy widać, bo słońce pada. Żeby postawić królika, e, poczesać, czy po zdjęcia porobić, czy nawet do szczepień, do tatuowania w razie co. No i tu była szersza deska. E, I pod wpływem chyba, no nie wiem, chyba wyschła czy coś i ona się wygięła do góry i mój kochany mężuś się oparł o nią, no i strzeliła, <laughs> więc to do poprawki będzie. No i tutaj jeszcze na ściankę będzie taka z, z odzysku podbitka, podbitka dachowa się tutaj przyczepi. Tu oczywiście konewka pogryziona przez moją ukochaną Delicję. Ona wszystko gryzie, co napotka. No. Więc to tak. Yy.
Więc to o, na tyle by było zmian, powiedzmy. Ogólnie chciałam Wam życzyć wesołych świąt, smacznego jajka i mokrego dyngusa, żeby ładna pogoda była. Dzięki wielkie za oglądanie. Łapka w górę. Subskrybuj kanał, żeby być na bieżąco. No i hej!